Żyłem ponad problemami, gdy łapałem za ołówek. Nie pisałem rymów wtedy, bardziej tagowałem mury. Dla kultury to od mało lata mnie prowadzi non stop. Słuchałem tych czarnuchów, to ich życie blanty porno. Zapatrzony w klipy, ty też chcę taką spluwę. Będę biegał z nią po ośce, czapka z bykiem, szukam kurę. Bang, bang, skurwysyny, to ten małolacik z ośki nadal. Dziurawa kieszeń, ale z koltim szukam forsy. Fuck the police, jak easy miałem tu loty, ale żaden wczuty patus, bardziej ogarnięty homie. To dla boys, gdzie od gnoi ciągle gandziu swoni nyga. Znów mnie małolacik pyta, kiedy morąg na głośnika. Pita siema, brata nie ma, żyję w G T A, jak tu wpada pęka dzik. Rolex piona czeka melanż, on mnie uczył co to łak, kto to gracz, jak się skleja trak. Przepijemy jeszcze smutne chwile, ty z tamtych lat. Ty zasady szanuj i unikaj ściemy boj. Tylko prawda, skurwielu, rzuć to w miasto jak sort. Nie ma Boga, to cofam, jeśli jest, no to w prochach. Bo tak się czuje szczeniak, kiedy nie śpi po nocach. Żadne wersy na pokaz nie gustuję w głupich fokach, co w fotach opisują swoje życia na blokach. Nikt mnie nie zatrzyma, boj, nadal zapatrzony w rap grę. Dziś telewizor off, czas rozpocząć własną walkę. Wśród murów z betonu kręcę własne seriale. Tu gdzie puste butelki, to jak z walki medale. Weź to podkręć jak bajer, niech wiedzą kto jest nygy, kurew szczeka. A my ciągle zapętlamy rymy. Wśród murów z betonu kręcę własne seriale. Tu gdzie puste butelki, to jak z walki medale. Weź to podkręć jak bajer, niech wiedzą kto jest nygy, kurew szczeka. A my ciągle zapętlamy rymy.